Pochwalony Jezus Chrystus, biblijne koło, piąta niedziela Wielkiego Postu. Na krzyżu już fioletowe. Nie ma krzyża, schowany krzyż, <laughs> bo Jezus nam opowiada o krzyżu. Na razie idziemy do walki, idziemy na Paschę. Ale postawmy sobie najpierw według naszej zasady problem, co Słowo Boże i co z tym robić. Co Słowo Boże w sprawie tego problemu i jak, jakie wnioski z tego. Więc postawmy sobie problem. Po co mi święta Wielkanocy? No, święto zbawienia. A potrzebne mi zbawienie? Po co mi zbawienie? Od czego? Ja jest good. No, <laughs> no ja to ja, a ja jeszcze, ja jeszcze mogę się z, o zbawienie od zbędnych kilogramów <laughs> czy od czegoś, ale ty to nie, ty wszystko masz. Młody, piękny, bogaty. <laughs> No właśnie, co nam jest potrzebne? Co nam jest potrzebne? W jakim sensie On jest naszym Zbawicielem? Dwie rzeczy. Niejednokrotnie też mówiliśmy, ale to warto podkreślić, bo dzisiaj nam ten temat się w sposób pojawia szczególny. Bóg nas zbawia od śmierci. Od śmierci i od śmierci miłości. Czyli od śmierci wiecznej, od tej, od tego, co, no to weźcie sobie, wyobraźcie sytuację Starego Testamentu. Ludzie nie wiedzą o zbawieniu, o zmartwychwstaniu. Żyją świeckie poglądy, no coś tam, tam u Żydów to się powoli zaczęło tam pojawiać jakieś zapowiedzi zmartwychwstania, a no a tak, no to co, żyje, żyje człowiek, a później nic, pustka. Była pustka, z której przyszedł i zmierza do pustki. Trochę takie to smutne i to, no to, i to takie no rozczarowujące, nie? Natomiast y, chrześcijaństwo przynosi nam zapowiedź wiecznego życia w wiecznym szczęściu, bo będzie zmartwychwstania do życia albo do zmartwychwstania do wiecznego potępienia, nie? Natomiast jest jeszcze drugi moment. Wyzwala nas od śmierci grzechu, bo grzech, co to jest grzech? To jest zabijanie, niszczenie, ranienie miłości. I, i to jest też katastrofa, że człowiek, człowiek, jak tą miłość może wrócić? Co może zrobić, żeby ta miłość odnowić, żeby zacząć z nowej strony, nowej kartki? Zmartwychwstały właśnie w niedzielę Jezusa Miłosiernego będziemy patrzeć na Jego serce przybite, z którego te promienie łaski symbolizują nowe życie, prawda? Więc życie według miłości. Więc to są dwie takie fajne, fajne jakby przejrzyste rzeczy. Tutaj ci Bóg przynosi zbawienie.
No i patrzymy na tekst. Pierwsze mamy Oremus, znaczy nie pierwsze, tylko pierwsze czytanie w, w Oremusie. Mamy, mamy tak Jeremiasza i tam jest piękna taka opowieść o tym, że Bóg da nowe przymierze. I ten przymierze, bo byli, no niegrzeczni byli, nie zachowali pierwszego przymierza, bo ja ich wyprowadziłem, wyzwoliłem, oni złamali, mimo że byłem ich władcą. Ale umieszczę swe prawo w głębi ich serca, jestestwa wypiszę w ich sercach, będę im Bogiem, oni będą mi ludem. Ja im będę Bogiem, im będę Bogiem, im, a, a oni będą mi ludem. Nowa rzeczywistość, ta głębsza więź, która będzie się miała odbywać, będzie jakoś na poziomie serca. Już nie będą mówili poznajcie Pana, poznajcie Pana, bo wszyscy będą mieli ducha. Więc ta wielka bliskość Boga z nami, poznają mnie, ponieważ odpuszczę im występki, a o grzechach ich nie będę już nawet wspominał. Tu właśnie chodzi, że człowiek sam swoimi siłami ciężko, żeby się stał wolny od, zdolny do miłości, tak powiedzmy. Czyli wolny od grzechu, tego, co rozwala miłość, dlatego, że, że jesteśmy popsuci grzechem pierworodnym i ciągle nas ciągnie do tego, żeby nadużywać miłości, bo przecież czym jest grzech? No nadużywaniem miłości, zdeptaniem, zabiciem miłości, miłości do Boga, zdeptaniem tego, co jest między mną a Nim, zdeptaniem tego, co jest między mną a drugim człowiekiem i wewnątrz mnie. Brałem te dwie, bo to jest jakby, to jest, moi kochani, co to jest, dlaczego taką dekorację sobie wybrałem. Więc idziemy do Paschy na bój, idziemy na bój. Jezus nas prowadzi i nam mówi właśnie, co to będzie. Pascha to jest, to będzie walka o zbawienie. Pascha to dokładnie to jest słowo przejście, zbawcze przejście. Bóg przejdzie między nami, narodził się, wcielił, narodził, przeszedł, nauczał, przeszedł przez krzyż, przez grób i wychodzi żywy. Przeszedł, ale to przejście jest tak jak w Egipcie anioł śmierci przeszedł i na drugi dzień byli wolni. Wieczorem była Pascha, na drugi dzień byli wolni. Tak samo ta Pascha i na drugi dzień są wolni. To znaczy na trzeci dzień są wolni. <laughs> Jezus przechodzi i przynosi zbawienie. I w tej walce z Jezusem o zbawienie są jakieś dwa właśnie odcienie, dwa kierunki, dwie sprawy. Otóż On nam walczy, żeby nam wywojować życie wieczne i żeby nam wywojować odpuszczenie grzechów, czyli wrócenie do miłosnej jedności z Nim, z sobą, między sobą. To jest to nowe przymierze, o które On wojuje, zwycięstwo nad śmiercią, nad grzechem.
I umierając składa ofiarę, jednym z nas się staje Bóg, który przyszedł, jednym z nas się staje niejako naszym liderem, w naszym imieniu, w jedności, wykonując wolę Ojca, wynagradza, odwojowuje, pokazuje miłość do końca, do nas, do Niego, aż do śmierci i prosi Go. I to czytamy ładnie w drugim czytaniu, nie? Że do Hebrajczyków. Chrystus głośnym wołaniem i płaczem za dni swoich zanosił gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci, i został wysłuchany. No bo i został wysłuchany, nie? Ale trzeciego dnia, dzięki swej uległości, czyli był posłuszny aż do śmierci, a była to śmierć krzyżowa, nie? Tak to, tak to przez to, co wycierpiał, został wys- yy, i chociaż był synem, to znaczy to Bóg był, nie? Jest. Nauczył się posłuszeństwa, w sensie nauczył się, no on był posłuszny, ale jako człowiek pokazał nam, jak być posłusznym Ojcu przez to, co wycierpiał. Tak jest posłuszny, aż do śmierci. A gdy wszystko wykonał, stał się sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, którzy go słuchają. Sprawcą zbawienia wiecznego dla wszystkich, dla mnie, dla ciebie, dla wszystkich, którzy go słuchają, słuchają, słuchają. To znaczy są posłuszni, słyszeć i usłyszeć, nie? To jest to, jest to. Więc ten mamy moment. Czyli to posłuszeństwo Jezusa jest wzorem tej walki, technologią, techniką walki, sztuką walki o, o zbawienie. To jest tą bronią i to jest też dla nas, jak się chcemy włączyć w to dzieło zbawienia, przyjąć, otrzymać to, co nam daje, no to dla wszystkich, którzy Go słuchają. Czy mam być posłuszny, posłuszny Bogu, który wezwał mnie do jedności z sobą, posłuszny Jezusowi, który nam mnie prowadzi, tą, pokazuje, jak iść tą drogą, i posłuszny Duchowi, który mnie przemienia, który, jak to słyszeliśmy w pierwszym czytaniu Jeremiasza, on będzie, nie będą się już pytać, mówić jeden drugiemu poznaj Pana, bo w sercu będą mieć wy, wypisane Jego i my mamy Ducha Świętego. Zresztą to paschalne świętowanie zmierza do wspomnienia tego, że mamy Ducha Świętego w sobie, a w czasie nocy paschalnej no, chrześcijanie jak się chrzczą, to otrzymują zjednoczenie z Bogiem przez chrzest, otrzymują dar jedności z Bogiem przez Eucharystię i otrzymują Ducha Świętego przez bierzmowanie w czasie chrztu. I patrzymy na Ewangelię. W Ewangelii widzimy Jezusa, który mówi o tym, że, że Syn Człowieczy będzie otoczony chwałą. Ten krzyż jest pokazany jako otoczenie chwałą. Bo w ten sposób się chwała Boża przejawi, że On nas wyzwoli od tej katastrofy śmierci. I dlatego my, chrześcijanie, to co papież mówił, jesteśmy jakoś też odpowiedzialni za to, żeby innym nieść tą nadzieję, nadzieję zwycięstwa, nadzieję światła, bo oni nie znają tego, co my wiemy. My w tym uczestniczymy, więc, więc to jest, to jest, prawda, takie, takie do nas wezwanie. I, i teraz tak, popatrzmy, co tutaj się dzieje. Otóż Pan Jezus mówi, że, że będzie uwielbiony Bóg przez tą Jego zwycięską śmierć. To znaczy światło dla świata przyjdzie, dla tego ciemności, które my mamy głosić jako chrześcijanie. To światło zwycięstwa zmartwychwstałego. Ale Jezus mówi tak, że trzeba, żeby ziarno pszenicy, upawszy, upadłszy w ziemię, e, obumarło. Bo jak nie, nie obumrze, zostanie jedno i nie przynosi plonu. Obumarło, upada w ziemię, w, w grob i wtedy z grobu wystaje, zmartwychwstaje nowe. I to jest ta umiejętność właśnie, ten, kto kocha swoje życie, niektórzy dodają, zresztą tutaj pisze dalej, traci, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Nie chodzi o to, że mamy sobie piekło na ziemi zrobić, nie, ale no ale właśnie mam być zakochany w tym życiu, w Nim, który jest życiem. On się zresztą objawia w tą niedzielę jak życie. To jest w tym cyklu przygotowania do, do, do chrztu, to, to jest właśnie yy, po tym, jak on się objawiał jak woda życia, jak, jak światło, to teraz się objawia jak życie, dawca życia. I to, to ważne jest, że to życie bierze się z, z umiejętności oddawania siebie, z umierania. No bo to jest miłość. No miłość ma w to sobie właśnie, że ona zakłada dar z siebie, umiejętność włączenia się w dar Jezusowy i On pokazuje, że ja kocham, czyli jestem gotowy oddać siebie dla kogoś. I jak mam tą gotowość, jak tą gotowość realizuję, oczywiście no widzimy, że to jest tak, że On też chodził, głosił, yy, kochał aż do śmierci i, i wielu świętych przez życie yy, przechodziło, pracowało, służyło. Czyli z jednej strony w, w zasadzie miłość ma tą swoją taką strukturę, taką istotę, że no jak, jak sobie królewnę wybierasz i z nią się żenisz, no to, no to tracisz dziesięć księżniczek, nie? Umierasz dla miłości do dziesięciu księżniczek oblubieńczej, nie? Bo masz królewnę. No więc miłość, ona zakłada wybór, umieranie czegoś, żeby zrobić miejsce dla czegoś.
Więc umiera kolejny Maybach, czy jakie są tam duże samochody, ładne, śliczne i bogate. Nie wiem, czego Maybacha znam, chyba z mediów. <laughs> A za to robi się miejsce w twoim domu dla drugiego dziecka, nie? I jeździsz spokojniejszym autkiem. No w każdym razie jakaś no, gotowość na, na, na dawanie z siebie, to to przynosi plon. Yy, a choćby kto chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie mój sługa. On nas wzywa, żebyśmy szli też na ten bój, na ten bój oddawania życia dla życia i dla miłości. I, i tą instrumentem walki, metodą, techniką jest posłuszeństwo. Posłuszeństwo. I są jeszcze tutaj takie ciekawe tematy, mianowicie, że on w tekście, w tekście to czytamy, nie? On mówi, Jezus mówi, że, że pragnie, żeby ta chwała Ojca się uzewnętrzniła, ona tam głos słyszy mnie. Bo Jezus w Ewangelii, w Ewangelii Jana to on jest wywyższony na krzyżu. To, to, to błyszczy, to błyszczy Jego miłość. Krzyż mam, pierwszy rok kapłaństwa od rodziców dostałem. Tatuś eleganckie takie to zrobił, a ta figura jakiś były więzień zrobił ludowe sztuka. No ja mam takie bardziej wysublimowane gusty. Bardzo mi się nie podobało, ale już od razu wtedy wiedziałem, że, że no tak to jest właśnie z krzyżem, że nie ma się <laughs> podobać, ma być. No i, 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 i jest mój. To znaczy i pierwsze lata kapłaństwa i różne tam perypetie i, i później proboszczowanie w pierwszej parafii, później na Białorusi, później proboszczowanie w katedrze. Gdzieś mam taki obraz, że na, na moich rzeczach w bagażniku leży na wierzchu ten krzyż i gdzie byłem, jakby idzie przez moje życie. Więc, więc tak to jest z tym krzyżem, nie? I on jest znakiem zwycięstwa, wywyższenia chwały Bożej. Bóg tak nas umiłował, że Syna swego jednorodzonego dał, abyśmy mieli życie wieczne. Więc tutaj o to idzie walka. Później jest tam, czytamy o sądzie. No bo to, no my już to ja, u Jana, w Ewangelii Jana jest takie coś, że my już wybieramy Jezusa dzisiaj. Ta Pascha w nas trwa, albo żeśmy go, wyśmy go wybrali w czasie chrztu, to, to dzisiaj się odbywa. Nie, że kiedyś tam, albo dzisiaj go kochasz, albo może jutro nie dożyjesz, a, a dzisiaj się decyduje to, czy jesteś z nim, czy przeciw. I, i szatan już pocier- ucierpiał, pocierpiał klęskę. Oczywiście on jeszcze może kąsać, ale jeżeli my jesteśmy z Jezusem, to, to już jest Jezus jest zwycięzcą. Ewentualnie diabeł może nas jakoś tam próbować wypróbować, ale, ale, ale zwycięstwo jest po stronie Jezusa. Któż przeciw nam, jeśli Bóg z nami?
Kto nas może mi od, miło, odłączyć od miłości Chrystusowej? Jest taka tajemnica krzyża wywyższonego, yy, prowadzi nas do tego, żebyśmy właśnie szli za tym Jezusem, tak jak On. Tylko właśnie widzimy, że chodzi tutaj nie o dręczenie, męczenie siebie, tylko chodzi o posłuszeństwo aż do śmierci, o słuchanie, o to, żeby przemieniać, żeby być gotowym na dar z siebie dla miłości. Miłość On. Bóg jest miłością, On jest tym celem. Więc po co to zbawienie, po co mi zbawienie? Tutaj mamy o tym zbawieniu różne rzeczy, no i co z tym robić? No, no trzeba swoje życie przemieniać tak, żeby pozwolić Bogu go przemieniać tak, żeby jednak On był moim zbawieniem i jakaś gotowość do oddawania Mu swojego życia. To chyba całe życie na tym to polega, że uczymy się z Nim oddawać Mu swoje lata, to co nam zostało, a to czym mniej, tym bardziej cenne, tym bardziej szkoda, <laughs> żeby z Nim łączyć, nie że On ci ukradnie, tylko napełniać treścią i sensem, bo, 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 bo jak sobie wybrałeś tą królewnę, wyrzekłeś się tych księżniczek, ale masz tą królewnę, no to ona, je, to nie jest tak, że masz martwą królewnę, bo, bo, a porzuciłeś soczystych dziesięć księżniczek, tylko masz, masz ten Boży, Boży dar. To nie jest tak, że wybrałeś homonto małżeństwa, czy homon to ciężar kolejnych dzieci, tylko to jest dar. To jest dar. Teraz gdzieś na dniach jest ten Dzień chorych z zespołem Downa. Ja mam siostrę z zespołem Downa. To można mówić o tej perspektywie, że to jest, to jest krzyż, to jest trud, tak, krzyż, trud, tak dalej, ale to jest dar. To nie jest tak, że to jest taka figura, tylko to jest żywy człowiek z całym bogactwem emocji, z całym bogactwem. Ona wnosi do naszej rodziny siebie. Taką, jaką jest. Ona wnosi do naszej rodziny siebie. I jej strata to jest strata, znaczy nie straciliśmy jej, ale jest strata wyobrażalna. Jej strata to jest tak, jak strata każdego z naszych, z naszego rodzeństwa. Więc to oczywiście ktoś wnosi więcej, ktoś wnosi mniej, no ale maluch w ogóle wnosi kupę krzyku i ten, i pieluchy do zmieniania, a taki słodkie, żebyśmy go zjedli, schrupali. Więc to, to jest taka też tajemnica, żebyśmy nie zapominali o tym, że miłość jest bogactwem, którą Bóg w nasze życie wprowadza. Miłość jest Jego obecnością, miłość jest początkiem wieczności. Koniec! Więc życzę dobrego przygotowania do świąt. Pochwalony jest Chrystus.